Tak, no to ja, Jolo. Po małym filmie raz co było z Seven Daysa. Ech, dawaj, nie chcę mi się przedłużać tego. Po prostu dzień dobry. Eee, chcę wam pokazać, jak ulepszyć ten mały R C Bandito. W sensie nie R C Bandito, tylko R C czołg. Mianowicie, jak ktoś nie wie, jak się kupuje, gdzie się kupuje R C czołg, to pójdźcie podróż do transportu w internecie. Z tego co pamiętam, było to w Warstocku, jeżeli się nie mylę. I gdzieś tutaj to będzie, mianowicie się to kupuje. Eee, dajcie mi chwilę. O, jest. Tutaj macie. Część napadu na kasyno, czołg Invaded and Prayers, to jest ten czołg. Możecie go kupić za dwa miliony dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Nie ma to żadnej zniżki, nie ma nic takiego. <clears throat> To jest tylko podstawowa wersja. No dobra, miałem pokazać wam mianowicie, <clears throat> co zrobić, jak na przykład macie ten podstawowy czołg i chcecie, chcecie go na coś ulepszyć, a nie chcecie mieć na przykład jakiegoś gówno działka, które zadaje, nie wiem, jeden damage na kurna godzinę, nie? To specjalnie wyjdę na zewnątrz G T A, żeby wam pokazać, jak to działa. Jak macie zakupiony już ten pojazd, nie? To wchodzicie sobie w ekwipunek, potem będziecie mieć opcję stałe sterowanie pojazdem i tu macie R C Bandito, R C czołg, nie? To nas interesuje czołg R C. No to biorę R C czołg. Oczywiście coś tam się ładuje. Wszystko na luzie, wszystko fajnie. W ogóle taka informacja na tych, co, nie wiem, czasami chcą obejrzeć moje filmy lub coś. Ja chyba przerzucam styl nagrywania na nagrywanie tutoriali. Ja mam czołg taki, jaki mam, nie czarny, skacze nawet wysoko i ma wybuchowe działko. Szczerze, wybuchowe działko jest nawet spoko, ale na samochód, no, jak widać, nie wybucha od razu. To pokażę wam tak dla eksperymentu, żebyście wiedzieli. Jedziecie na przykład tutaj do takiego miejsca jak to L S, nie musi być to konkretnie to, możecie jechać do każdego innego. Ale już wam pokażę, że to na pewno działa. O, widzicie, otwiera się, wjeżdżacie.
What miracle did you want me to perform?
Kamerę macie typowo jak z kamerki. I bierzecie oznaczenia na przykład sobie chcecie mieć na przykład, nie wiem, uznajmy zwykłe moro, albo nowoczesne pięć na ten, ale wezmę sobie już takie. Lakierowanie to możecie mieć, nie wiem, chromowane, możecie mieć klasyczne. No ogólnie takie różnego rodzaju. Ale jak was interesuje broń, to bierzcie tutaj, nie? Macie tu miotacz płomieni, broń fabryczną.
Lub też działo plazmowe. Oczywiście wszystko ma swoją kurwa cenę, że to kosztuje w kosmos. Oczywiście to działko fabryczne macie najmniejszą cenę, czyli tysiaka. Tu jest za sto pięćdziesiąt, sto piętnaście tysięcy, tutaj nie powiem ile dokładnie, bo już mam to kupione. A tutaj jest za dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy. No. Ogólnie, jak się takie działko sprawuje. No. No aktualnie jaki ten czołg mam, to myślę, że nawet dobry pojazd. No jednak zabić, zabić w sumie da się gracza nawet i nawet normalnego N P C ta. Ale jak coś, myślę, że następny może być tutorial też o G T A. Tylko może na przykład pomyślę, w sumie miałem mówić kiedyś, że zrobię kiedyś o kasynie. I zrobię ten może filmik o kasynie, co uważam za słuszne podejmowanie decyzji i tak dalej. O, a przeskoczyłem nie przez pętla. Oczywiście, jak ktoś nie wie, jak wyjść z takiego czołgu, bo na przykład już mu się nudzi jazda tym czołgiem i tak dalej, to na padzie, podkreślam, na padzie na przykład, jak macie pada i gracie na padzie, to klikacie po prostu Y, jakbyście chcieli wsiąść z auta, a to właśnie demonstruję. Macie taki szum ekranu, chwilkę czekacie, jakieś dwie trzy sekundy. Zaraz to się powinno normalnie zrobić, ale to raz krócej jest, raz dłużej, o właśnie. I już cały tutorial w jednej całej kurwa pigułce. Dobra, dzięki za oglądanie, do następnego razu, nie? Ja myślę, że ten film wrzucę od razu na kurwa YouTube'a. Mogę go sobie wrzucić, bo po prostu tak o. Dobra, jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć. Taki krótki filmik tutorialowy. Jak mówię, następny filmik będzie o robieniu możliwie kasyna z takich miejsc jak to i takie miejsca polecam na przykład do kupna, nie? Do robienia kasyna najlepiej. Dobra, na razie i cześć. Bye.